Witam. Odnośnie Magdaleny Ż. Nie wiem, czy można nazwisko używać jeszcze, czy już nie. Egipt i to jej morderstwo. Nagrałem wtedy filmik, potwierdzam, chciałem go nawet usunąć na drugi dzień. To był filmik bardzo słaby, bardzo zły, to już ja w komentarzu pisałem, nie nadający się w zasadzie do niczego. To był, ja przyjechałem brudny, wykąpałem się, usiadłem, nagrałem i puściłem to w internet, pojechałem. Nie miałem na to czasu, bez żadnego przygotowania. Dziś co innego. Słuchajcie, wszystko co tutaj omawiam, to jest na podstawie relacji, które docierają ze mnie z różnych źródeł, telewizja, radio i z netu. Kim była ta Magdalena Ż? Otóż, co tam się wydarzyło? To jest ewidentnie morderstwo, nawet poprzez samobójstwo. Ale po kolei. Zobaczcie, oglądałem film, ona jest tam, jej film przebiega 17 km. Sportowiec. Sportowiec to jest zupełnie co innego od zwykłego, <laughs> znaczy nie, to nie co innego, zrozummy. Sportowiec, który sam sobie zakłada cel wysiłkowy, ja takich ludzi doceniam. Oni inaczej patrzą, to są ludzie ambitni, sportowcy są ludźmi ambitnymi. Nawet jeżeli nie kończą studiów. Jeżeli ja widzę film, w którym dziewczyna sama z własnej przymuszonej woli przebiega 17 km, to ja powtarzam do wszystkich, pokażcie mi swoich znajomych, którzy wychodzą od komputera i nie siadają na przykład na kanapie z pilotem, tylko wychodzą biegać, zakładają dresy biegać. Ilu takich znacie? Bo ja znam tylko parę osób, powiem wam szczerze, <laughs> a znam setki. Druga rzecz, ufność. Ta osoba, jak widać z relacji, była osobą towarzyską i obdarzoną ufnością, ona ufała ludziom. To jest też mój błąd. Ja na przykład też mam jakieś zacięcie mózgowe, że ja ufam ludziom. To jest jeden z największych moich to skazy myślowych, bo <laughs> ludzie są jacy są i przeważnie dostaję nieźle od nich, natomiast ja ufam ludziom i to jest, nie mogę się tego wyrzec, ale to jest nie o mnie. <clears throat> Akcja z jej pożyczką. Wzięła pożyczkę na wycieczkę, czyli uważam, że to była kwestia biznesowa. No nie bierze się w pożyczki tak sobie młoda dziewczyna ambitna i ona bierze pożyczkę, czyli ona liczyła się z tym, że związane to było z tym, że ta wycieczka przyniesie jakieś tam profity finansowe. Pomawianie ją, że ona tam jechała do jakiegoś burdelu czy coś, to już jest poniżej pasa uderzenie, tak to powiem po boksersku. Dalej idziemy. <clears throat> Tutaj pomawianie teraz, że to jakiś tam... Nie o to, dobra, to innego chciałem powiedzieć. Podanie narkotyku. Teraz relacje. Relacje mamy teraz, ja słucham tych relacji tych ludzi i oni tam mówią, że zdejmowała, chodziła, zdejmowała koszulkę, podkoszulek, coś tu, odruch ludzki. Ci ludzie mówią dobrze, znaczy niedobrze, ci ludzie mówią tak, jak to wyglądało i teraz jaki my mamy odruch. Zobaczcie, oni mówili tak, jak to widzieli. Dla nich to była wariatka.
Dlaczego? Ale dlaczego ja nic im tym ludziom nie zarzucam? Zobaczcie, jeżeli ja idę ulicą i widzę pijaka, przepraszam, widzę osobę <clears throat> leżącą w rowie na chodniku gdzieś tam, prawda? To pierwszy odruch w mojej głowie to jest taki, że to jest pijak, lump. Lump nawalił się dynksem i sobie leży, ja go tam omijam, dalej, dalej, co ja będę tu się nad nim chylał? Może nawet pianę ma z ust. Tymczasem to człowiek, zobaczcie, to może być tak, że ten człowiek ma jakąś tam zapaść, zupełnie niezwiązaną z alkoholem nawet. Może być zwyczajnie chory. Ale zobaczcie, w mojej głowie od razu się pojawia, to jest lump, bo tylu widzę na co dzień. Wiecie, że ja widzę ich na co dzień, tych takich lumpów leżą. Na drugi dzień znowu go widzę z butelką denaturatu, gdzieś tam stoi pod krzakiem. I utrwalone to mamy. To samo ci ludzie, zobaczcie, o czym to świadczy. Świadczy to o tym, że już wtedy został jej podany środek. Narkotyk, ja mówię narkotyki. Teraz tak, podanie narkotyku. Właśnie o tym kuzyn, nie wiedziałem, o co chodzi. Jest tyle sposobów na podanie narkotyku, że to nawet nie chcę się wmijać. To nawet przez, wiecie, przez otarcie ręki, otarcie dłoni przez naskórek można podać narkotyk. Różny. Można nawet, już nie trzeba wstrzykiwać. Nawet nie, są dzisiaj takie narkotyki, które przenikają przez skórę. Dlaczego zaznaczyłem sobie ten kuzyn, żeby nie zapomnieć. Akcja z tym kuzynem Kim Bim Bima z Korei Północnej. Przecież ta dziewczyna się z nim tylko podobno przywitała i przekazała mu narkotyk. Ona była w jakichś tam rękawiczkach czy tam czymś. Ona go otarła i on umarł. Dostał zawału serca. Wiecie, czy tam nie wnikam. Odbyło się to w taki sposób. To samo tutaj. Ktoś mógł do niej podejść. Mało tego, ten układ biznesowy, w jaki ona weszła. Mógł ktoś powiedzieć, słuchaj, będziesz miała, przyjdziesz do hotelu, przyjdą biznesmeni, spotkają się z tobą, może to jest, może jakiś tam zrobimy biznes, może w Gdańsku, czy gdzieś, może jakieś kluby sportowe, jesteś sportmenką, wykorzystasz swój talent. A masz tutaj pastylki takie cukierki, będziesz rozluźniona, wiesz, one takie działają, takie, że będziesz miała powera, nie będziesz, wiesz, zestresowana, każdy idzie na taką rozmowę jest zestresowany, pozbędziesz się stresu. Ja tylko tu przypuszczam, bo tak mogło być, ona mogła sama nieświadomie to zażyć. Sama nieświadomie. No i później ona chodzi tak, jak chodzi. Ci ludzie, jak ten był na pokładzie tego samolotu, czy tam gdzieś, czy w hotelu nawet, bym też powiedział, no przyleciała jakaś wariatka. Wiecie, odruch ten taki mentalny, zaprogramowany na co dzień. Być może nawet bym się nie spostrzegł, że ta dziewczyna potrzebuje pomocy, że jej zaaplikowano wbrew jej woli. Wbrew jej woli, bo tu już pomijam fakt, że ona mogła sama to zażyć, ale wbrew jej woli, bo ona nie wiedziała, co zażywa. I o to chodzi. Co do osób, że tam można było to czy tamto, czy siłowo coś rozegrać. Nie, ja powiem tak, nie ma najlepszego komandosa, gdybyś był najlepszym komandosem, miał czarne pasy w karate i tak dalej. Jeżeli będziesz miał podany narkotyk, ktoś powie ci skocz z mostu, skocz z dachu do rzeki, skocz w ogień, zastrzel się, jak masz broń i ty to zrobisz. Po narkotyku zrobisz. Może być najlepszym, wysportowanym. Druga rzecz, narkotyki, z tego co wiem, czy to jest związane z lepszym ciśnieniem krwi, z lepszym sercem, dużo szybciej działają na sportowców.
Ja wiem, że <laughs> nawet alkohol. Kiedyś miałem sytuację ze sportowcem, to alkohol wypadł i wszyscy się dziwili, taki zawodnik tego wypić nie może. Otóż okazuje się tak, że sportowiec, cały organizm jest tak zdrowy, że na alkohol reaguje negatywnie. To samo dotyczy narkotyków. Prawdopodobnie. Tutaj już następny temat. W całej tej akcji, pomimo że nie wiem, czy mogę użyć tego, ale chyba tak, bo to jest osoba oficjalna, pan Ziobro, nie jest to mój idol, tak to ujmę, ale jego wypowiedź i jego komendanta głównego po raz pierwszy bardzo mi się podobała. Zero jakichś pomówień, zero wynalazków. Spokojnie, mamy śledztwo. Na gruncie dyplomatycznym wysłali tutaj sprawy operacyjne, policyjne. Żadnych pomówień, kto gdzieś tam coś już. Krótko, zwięźle. Robimy swoje. To mi się bardzo podobało. Muszę ich pochwalić po raz pierwszy. Chyba tak. <laughs> No i na końcu hejt. Hejt. Nawet na mnie tu hejt poszedł za ten film. No i nie, pomijaj to, spływa to po mnie, ale hejt. Bardzo jestem tutaj zaskoczony youtuberami, których oglądałem, no i będę oglądał, bo oglądam niektórych, bardzo ciekawe mają te swoje relacje. Po raz pierwszy te pomówienia, te gadki, takie niby czasami w obronie, pomawianie tej dziewczyny, że ona tam chciała być prostytutką, albo nie chciała być prostytutką, albo to, albo jacyś tam jej tam znajomi, bracia, gdzieś tam jakiś chłopak, brali udział, tu, detektyw, raz chciał, raz... Ale w jakich to, wiecie, jak to marnie zostało, jak oni, no youtuberzy, którzy już siedzą, są w internecie od ich czasu, jak oni i teraz tak patrzę, rzeczywiście, nabili sobie po 100 parę tysięcy wyświetleń. To są gdzie tam, ja tam zresztą ja się nie mogę z nimi równać w ogóle, ale o co chodzi? No to na czym? Na tym nieszczęściu? To jest dopiero hejt. Tak jak youtuberzy, którzy obrażają się na YouTube'a, niektórzy, że co, YouTube im obcina. Ja nie zarobiłem jeszcze nic i już nigdy nie zarobię na YouTubie. Ale chodzi o to, że <clears throat> narzekają. Sami w tym przypadku rozkręcili bardzo negatywny hejt wobec tej dziewczyny, wobec jej rodziny. I nie dziwię się rodziny, że jak zaczęła dostawać takie informacje, jakieś pomówienia, nawet jej najbliższych osób, jeszcze nie mamy żadnych podstaw, że czy ten chłopak, czy ten człowiek, czy jakiś tam jeszcze inny, albo że ktoś tam na komputerze, na telefonie coś zobaczył, albo dograł sobie, to nie jest żaden dowód. To nie jest żaden dowód. I na nieszczęściu tej dziewczyny, jeszcze taka kwestia na koniec rozkręcona, a pomijana. Dlaczego mówię o Egipt? Zobaczcie, w tym Egipcie, no dlaczego nie ma relacji z porwań, no tutaj już taki odnośnik młodych chrześcijanek, które są porywane, gwałcone, niby to są niby śluby, policja nie może nic zrobić, rodziny bronią je jak mogą, nie mogą nic zrobić. Nie ma nic. Już pomijam media nazistowsko-komunistyczne. Codziennie to się zdarza w Egipcie.
Młode porywane są zamykane, policja nie reaguje, przecież to już jest żona. Że ją gwałci, że ona ma tam 14 lat, a on ma 40 i on ją tam gwałci, prawda, żenią ją na siłę, policja, to już jest żona. O tym się nie mówi. Dlatego ja powtarzam, na jakim terenie ona wylądowała, w jakim państwie. O, trochę miałem czasu na